W zadaniu trzecim mamy logarytm o podstawie 3 ze 108 odjąć dwa logarytmy o podstawie 3 z dwójki. W takim razie, co musimy zrobić? Dwójka, która stoi przed logarytmem, idzie do potęgi. Wobec tego będziemy mieli logarytm o podstawie 3 ze 108 odjąć logarytm o podstawie z 3, 2 do potęgi drugiej. Czyli przepisujemy pierwszy nasz logarytm. Logarytm o podstawie 3 ze 108 i mamy odjąć logarytm o podstawie 3, 2 do potęgi drugiej, czyli to jest równe 4. Zwróćcie uwagę, że skoro mamy te same podstawy, to przy odejmowaniu my możemy podzielić te nasze dwie liczby. W takim razie zapiszemy to jako logarytm o podstawie 3, 108 podzielić na 4, czyli mamy logarytm o podstawie 3 z 27. Wobec tego zapiszmy sobie tutaj x. Logarytm o podstawie 3 z 27 jest równe x, czyli 3 do potęgi x-owej, żeby dało nam 27, czyli wiemy, że x jest równe 3 i to jest odpowiedź C.